Witam Was, moi drodzy, ze słonecznego Koszalina, osiemdziesiąta runda Drift Open Motopark Koszalin. Także e, park maszyn, tor, słońce. Że idziemy walczyć. Specjalnie dla Was taki materiał. Życzę miłego oglądania.
One more night. Don't let me say goodbye. Don't leave your dreams behind, my sweetheart.
Siemanko.
Siemanko.
Troszkę nas tu zagłuszają, ale damy radę. Jak samopoczucie po kwalifikacjach?
Po kwalifikacjach bardzo dobrze, ale uspokajamy się, no bo tak jak wspomnieliśmy, to były dopiero kwalifikacje, a dzisiaj zaczynamy już prawdziwą rywalizację.
Co się stało z samochodem?
E, na treningu poszły mi dwie półosie, e, bo musiałam się tam poprawić troszeczkę na inicjacji, e, no i po prostu e, kopnęłam ciut za mocno i poszło, ale mamy na szczęście części, więc wszystko będzie ogarnięte i...
Za mocno. Dla naszych widzów jeszcze jaki samochód, ile mocy?
E, Nissan S trzynaście dwieście S X, mocy tu jest chyba teraz wydaje mi się z jakieś dziewięćset osiem koni.
Fuh, grubo.
Tak mi się wydaje, że tyle było na ostatnim hamowaniu. Może jest trochę wie-, może jest trochę mniej.
To półosie nie mają lekko. Ile kompletów półosi idzie, bo opon to od groma, ale półosi?
Nie, w tym sezonie chyba drugi raz zmieniam.
Drugi raz. Super. Dziękuję bardzo, życzę powodzenia.
Dzięki.
Piona. Dzięki bardzo.
Kind of where you please believe this night is ours. Please believe we'll have no other chance. Kind of where you please believe this night is ours. Please believe we'll have no other chance.
One more time, I wanna see your smile. I wanna hold you tight, my sweetheart.
Siemanko, siemanko. Jak tam e, samopoczucie po kwalifikacjach?
Siema wariat. No wczoraj była kupa w gaciach.
No. <laughs>
Eee, niestety nie byłem w stanie Oli złapać i wygrała, także wielkie gratulacje dla Oli. Eee, I potem miałem e, przejazdy solo z gamoniami, bo tak się mówi na nich e, i na, i na mnie też, więc też byłem wczoraj gamoniem. Eee, I pierwszym dotknąłem dosłownie słupek, dotknąłem go, jakby był centymetr dalej, to byłoby ok. I wyzerowałem przejazd. I w drugim przejeździe mówię, kurde, albo znowu wyzeruję, czy coś się wydarzy z autem, to wracam do domu, nie? Także było tętno naprawdę ogromne, ale udało się, osiemdziesiąt pięć punktów. Dzisiaj mam już też inną mieszankę opon, bardziej stabilną, powinno być więcej trakcji na chase'ie.
E, Oli pytałem odnośnie półosi, ile u niej idzie kompletów półosi, bo opony to wiadomo, lecą jedna za drugą, ale półosi jak to wygląda?
Ciekawe, mamy te same półosie od Nissana trzysta Z X Twin Turbo. One są bardzo ciężko dostępne. No wiem, że Oli poszły dwie naraz i ostatnio też poszły dwie naraz. No u mnie tak naprawdę ja jedną tylko biłem przez trzy lata, ale ja często zmieniam przeguby, ponieważ z tych dłuższych, bo są długie, a i krótka trzysta Z X i we dwójkę mamy krótkie, z tych dłuższych, długich zabieram przeguby, je na bieżąco serwisuję, także no przy dużej trakcji przeguby mają co robić.
Mhm. No nie, jest przeniesienie tutaj.
No tutaj no też, ale największe to było w Katowicach, to tam po jednym, dwóch przejazdach już musieliśmy wymieniać przeguby, bo się tworzył bardzo duży luz.
Dobra, super, dziękuję bardzo, życzę powodzenia w dzisiejszych zawodach.
Dzięki wariacie.
Witam serdecznie.
Siema.
Powiedz nam o samochodzie, bo ja widziałem ostatnio niestety e, samochód docelowy miał lekką przygodę.
Tak, tak. Z nastawieniem na niestety. <clears throat> Znaczy, samochód jest w dobrej specyfikacji, tylko jest stary po prostu.
No.
No ale babcia daje radę. Tu przy pomocy wszystkich tutaj my friendów ogarnęliśmy tam różne rzeczy, na które ja osobiście się nie znam, ale oni tam wiedzą, więc mieliśmy problem z dotrzymaniem turbo, z zapłonem i tam różnymi sprawami, więc to wszystko teraz jest Po tym dzisiejszym treningu ogarnięte, no i jesteśmy dobra myśl. Coś tam się kopci, coś tam trzeszczy, ale się turla.
Ale S trzynaście daje radę.
Nie, bardzo daje radę, ja tam nie mam kompleksu z tym samochodem żadnych. Eee, mówię, ta konstrukcja jest tak sprawdzona i tak dobra, że jak wszystko się ułoży dobrze, to mówię, będzie chyba.
E, które miejsce po kwalifikacjach?
E, no, udało się wygrać kwalifikacje, e, parę w kwalifikacjach, ale te punkty słabe właśnie, bo na końcu toru tam był, e, mm, ratowałem się, żeby nie wyprostować, bo już prawie zgasł samochód.
Mhm.
Dlatego te punkty bardzo bitne, ale, ale to jestem dziewiąty, jadę z Szymonem Budzyńskim. Myślę, że jakoś tam para będzie zacna w każdym razie.
Bardzo dobrze. Trzymam powodzenia. Kciuki.
No, dziękuję. Słuchaj.
Dzięki.
nineteen, skin color Dairy Queen. White pill, gin and tonic with some grenadine. Eyes open like they never seen a dance floor. Pumping like they shot up for the creatine, baby. Them biddies all trying to shake ass till they break glass. twenty dollar booty, no class. They getting bad. Uh, sweating trying to get a glass of water, cause they acting like they motherfucking Billy Ray. Got a flat ass twerk team twenty fourteen, baby. I ain't seen nothing up in your jeans. Get the fuck out.
Oh, all of a sudden you a bad bitch. Just got a fat ass like it's magic. And now you're trying to shake it like ratchet. I'm guessing that was all you go gadget. Oh, all of a sudden you a bad bitch. Just got a fat ass like it's magic.
I ja już mam wynik. Moi drodzy, zwycięzcą jest Łukasz P G.
Oh, gadget.
Pro A M. Z numerem pięćset czterdzieści siedem Krystian Gruszyński. Na miejscu drugim Borys Piotrowski. No i pierwsze miejsce Kevin Kiełbasa. Kordian Trela Muchewicz. Na miejscu drugim Leszek Rachimow. I miejsce pierwsze Adam Gomoliszek! Bez fatal. Adam Gomoliszek i Fabian H. No i teraz przechodzimy do wisienki na torcie, jaką jest klasa Masters. Na miejscu trzecim Piotr Peter Kozłowski! No i na miejscu drugim zawodnik e, chyba z najsłabszym autem w klasie Pro. Zaledwie, w klasie Master, przepraszam. Zaledwie pięćset koni. E, jest to Edward Didenko, który udowodnił, że zasługuje na miejsce w klasie Masters. No i przechodzimy teraz do zwycięzcy. Pierwsze miejsce profesor Łukasz Tasiemski!
No i moi drodzy, żegnam was z tego słonecznego Koszalina. osiemdziesiąta runda Drift Open Koszalin właśnie się zakończyła. Rozdanie nagród, podium, laureaci nagród. Także serdecznie zapraszam do subskrypcji, lajka, dajcie znak w komentarzach, czy wam się podobało i widzimy się w następnym filmie. Cześć!
Sweating trying to get a glass of water, cause they acting like they motherfucking Billy Ray daughter. Flat ass twerk team twenty fourteen, baby, I ain't seen nothing up in your jeans. Get the fuck.